Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. W naszym poprzednim odcinku omawialiśmy różnice pomiędzy miksowaniem i masteringiem. Wspominałem w tym odcinku, że do pracy z dźwiękiem przydają się zarówno dobre monitory, jak i słuchawki. I dziś przyjrzymy się słuchawkom niemieckiej marki Sennheiser, które sprawdzają się w profesjonalnych zastosowaniach. Sennheiser, który w tym roku obchodzi swoje 80. urodziny, ma w swojej ofercie szeroki wachlarz słuchawek do różnych zastosowań, od profesjonalnych krytycznych odsłuchów po casualowe słuchanie muzyki. Każdy model oczywiście jest na swój sposób wyjątkowy, ale z punktu widzenia konkretnego zadania ważne jest, aby wybrać odpowiednie słuchawki do właściwych celów. Casualowy słuchacz podróżujący transportem publicznym będzie miał inne potrzeby dźwiękowe niż profesjonalista miksujący utwór. Dziś postaramy się przybliżyć Wam słuchawki Sennheisera do różnych profesjonalnych zastosowań. Zacznijmy od modeli, które naszym zdaniem sprawdzą się podczas nagrywania dźwięku w studiu. Kiedy nagrywacie wokale i instrumenty w swoim studiu, raczej nie chcecie, aby mikrofony przechwytywały miks odsłuchowy ze słuchawek wokalisty. Słuchawki o wyższej mocy wyjściowej pomagają w odsłuchu przebić się ponad głośne wzmacniacze gitarowe i perkusję. Zamknięte słuchawki Sennheiser HD 280 Pro są jednymi z najpopularniejszych słuchawek do takich zastosowań ze względu na ich wysoką jakość dźwięku, doskonałą izolację, wygodę oraz niewygórowaną cenę. Wyższy model, również zamknięty hd 300 Pro, oferują imponującą pasywną izolację akustyczną do 32 dB i są w stanie obsłużyć ekstremalnie wysoki poziom SPL do 123 dB, a więc idealnie nadają się dla perkusistów. Istotne z punktu widzenia profesjonalisty jest to, że te słuchawki oferują liniową charakterystykę częstotliwościową, a więc nie interpretują, ale zapewniają neutralną przejrzystość. Natomiast jeśli szukacie najlepszego stosunku jakość-cena przy ograniczonym budżecie, to nic nie przybije wartości i wydajności, jakie oferują zamknięte słuchawki HD 200 Pro. Słuchawki oferują klarowne, detaliczne i mocne brzmienie, redukując przy tym dźwięki pochodzące z zewnątrz. Zniekształcenia harmoniczne na poziomie poniżej 0,1% i impedancję 32 ohmy czynią te słuchawki naprawdę godnym polecenia, dość uniwersalnym sprzętem w swojej kategorii cenowej. Po etapie nagrywania muzyki możemy przejść do etapów miksowania i masteringu. Słuchawki zamknięte, tak jak omówione przed chwilą, zapewniają izolację potrzebną do nagrywania w studiu. Natomiast słuchawki o otwartej konstrukcji mogą zapewnić lepszą dokładność i naturalność dźwięku oraz szczegółowość potrzebną do krytycznej analizy nagranego materiału. Ponieważ powietrze swobodnie przepływa wokół przetworników, nie ma zniekształceń spowodowanych kompresją powietrza, które występują w większości konstrukcji zamkniętych. Otwarte słuchawki Sennheiser HD 800S mogą pochwalić się największymi przetwornikami, jakie kiedykolwiek zastosowano w słuchawkach. I chociaż jest to model zaprojektowany przede wszystkim dla audiofilów, to wielu doświadczonych inżynierów dźwięku jest pod wrażeniem ich szczegółowości i realizmu.
Większe przetworniki pomagają zapewnić wyjątkową szczegółowość średnich tonów i odpowiednią moc basu. Słuchawki HD600, mimo że również są dedykowane audiofilom, również znalazły się na wyposażeniu wielu studiów. Oferują neutralne brzmienie w bardziej przystępnej cenie niż HD 800S. Może są mniej precyzyjne i szczegółowe, ale są również świetnym rozwiązaniem do dokładnego miksowania i masteringu. Natomiast killerem w tej kategorii moim zdaniem są hd 490 Pro. Dają świetną reprezentację tego, jak utwory będą brzmieć w słuchawkach słuchacza. Lata badań i projektowania słuchawek do monitorowania studyjnego zaowocowały powstaniem właśnie tego modelu. HD 490 Pro oferują równowagę, autentyczność i klarowność. Dwie pary dołączonych poduszek z różnych materiałów do miksowania i masteringu sprawiają, że hd 490 Pro sprawdzają się na różnych etapach produkcji dźwięku. Ponadto w zestawie ze słuchawkami jest kod na wtyczkę do DAW-ów DRVR Mix SE firmy DR Reality, która imituje akustykę pożądanych przestrzeni miksowania. A to wszystko w świetnie wyważonej cenie. Po etapie produkcji możemy przejść do etapu grania naszej muzyki. Sennheiser oferuje kilka modeli słuchawek dla muzyków i wykonawców do grania na żywo. W tej kategorii oczywiście nie może zabraknąć jednego z najbardziej rozpoznawalnych modeli słuchawek na świecie, a mianowicie hd 25. Są to słuchawki produkowane od 1988 roku i są uwielbiane przez DJ-ów i muzyków elektronicznych za swoją niezawodność, prostotę i wysoki poziom obsługiwanego SPL. hd 25 można kupić w trzech różnych wersjach. hd 25 Lite z integralnym pałąkiem, hd 25 z dzielonym pałąkiem i w najbogatszej wersji hd 25 Plus z dodatkowym kablem w zestawie, welurowymi poduszkami i futerałem. Natomiast jeśli ktoś potrzebuje dousznych słuchawek do monitoringu scenicznego, to świetnym rozwiązaniem będzie model IE100 Pro. Słuchawki te zapewniają ciepły, a jednocześnie mocny i szczegółowy dźwięk. Nawet w wyjątkowo głośnym otoczeniu IE100 Pro zapewniają komfortowy odsłuch ze względu właśnie na wysoką jakość dźwięku i świetne dopasowanie do małżowin usznych. Co więcej, te słuchawki sprawdzają się nie tylko do zastosowań profesjonalnych, ale także jako słuchawki na co dzień. Zwłaszcza w połączeniu z opcjonalnym modułem Bluetooth, dzięki któremu możemy zrobić z tych słuchawek model bezprzewodowy. Podsumowując, Sennheiser jest jednym z najbardziej doświadczonych producentów, jeśli chodzi o przetworniki i słuchawki. Niezależnie od tego, na którym etapie pracy z dźwiękiem potrzebujecie słuchawek, Sennheiser ma w swoim portfolio rozwiązania dla praktycznie każdej sytuacji. A jeśli potrzebujecie pomocy w doborze profesjonalnych słuchawek Sennheisera, to możecie skontaktować się z nami bezpośrednio. Dane kontaktowe do odpowiednich osób znajdziecie w opisie tego materiału. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to poproszę o lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!